Siema besties! W dzisiejszym odcinku stylizujemy naszą piękną Lilusię i podzieliliśmy się na dwie grupy.
Będziemy wybierały stylizację z sieciówek do trzystu złotych.
Ja się troszeczkę stresuję, jak to wyjdzie, no bo no, Lilusia to jest jednak stylish queen.
No, fashion queen.
Tak, tak, w naszej grupie, więc zobaczymy, jak nas oceni.
Tak. Ja się też trochę boję, bo ja w ogóle nie chodzę do sieciówek. Jakby dla mnie sieciówki to jest jakiś obcy teren.
No właśnie.
No to tak masz jak ja wcześniej z lumpami.
Ja też nie chodzę do sieciówek.
Więc Lila później zobaczy nasze, nasze stylówki i oceni, która drużyna sobie lepiej poradziła.
I też odgadnie, czyja stylizacja jest czyja, bo nie będzie.
Właśnie, bo musisz odgadnąć, czy jest czyja.
Jesteśmy już w galerii i teraz podzielimy się na dwie drużyny. Będziemy losować, ja i Jula, i jedna z nas wylosuje tutaj, z kim będziemy w parach.
Mamy takie koło.
Koło fortuny.
Koło losujące.
I tak, tak, tak będziemy losowały.
No.
Patrzmy.
Uwaga, uwaga, co to, to będzie?
Werka!
Werka?
Werka, czyli ja idę z Werką yy, wybrać stylówkę dla Lili, a dziewczyny idą razem.
A ja idę z Nati.
Wymyśliłyśmy, że będziemy kupowały w dwóch albo trzech ewentualnie sklepach, żeby też było równe, żeby szanse były tam w miarę podzielone na równo.
Mhm. Tak. I co Lila później ocenia?
I później myślę, że Lila nie będzie wiedziała, czyja stylówka jest czyja, żeby tutaj wybrała, wybrała,
Okej.
Tak, tak
No.
tak wiecie.
robimy,
Ja, no ja myślę, że tak powinno być, tak
Żeby
żeby się nie
powinno być.
fair podeszła, no.
sugerowała.
Tak.
No to co? Idziemy!
Idziemy?
Pamiętajmy o tym, że mamy budżet trzysta złotych, więc pierwszy sklep, do którego pójdziemy, to jest pewnie Bershka. Tak, no myślę, że spoko tam będą rzeczy, co?
No myślę, że w Bershce najprędzej znajdziemy coś, co się Lili spodoba. Ten budżet nie będzie teraz problemem, bo są wyprzedaże.
Bo są wyprzedaże, tak.
Tak, więc bez problemu myślę, znajdziemy cały outfit. Uuu, jakie futerka! Tu jest takie ładne futerko.
Mieliśmy pomysł, żeby wziąć Lilusi, no ale sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Nie, nie. Niestety to nie jest w obrębie naszego budżetu.
Ej, ja mam wrażenie, że to będzie trudniejsze niż ta stylowa do, do stówy w lumpie, co nagrywałyśmy.
Tak, też mi się tak właśnie wydaje, bo... Kurde, w sieciówkach nie jest wcale tak tanio. Naprawdę.
Nie, nie.
No, mamy tutaj wyzwanie jednak.
Ja nie wchodzę za bardzo, ale no właśnie przez, przez takie coś.
Widzicie? Właśnie lepiej kupować rzeczy z drugiej ręki, bo można kupić tańsze i tak naprawdę fajniejsze rzeczy.
Takie jeansy fajne.
Takie trochę True, True Religion, no.
No, za sto pięćdziesiąt złotych, połowa.
Możemy je rozważyć. Trochę tutaj znalazłam.
Wykminiłyśmy, że może ten gorset, wróciłyśmy do niego i ta spódniczka, no.
Gorset wraca do łask, tak. Znalazliśmy taką spódniczkę. I to?
I ta torebka? Przecież to jest mega słodkie.
Cute to wygląda. Znalazliśmy też takie rękawiczki, bo Lilusia bardzo lu lubi rękawiczki. Takie różne.
No, ale wtedy rękawiczki z torebką nie.
Tylko mam wrażenie, że, że do tego nie pasują, nie? Tak, też mi się tak właśnie wydaje, więc chyba dobra, te rękawiczki chyba pas.
No nie, nie, nie.
Bardziej, e, no tu jest taka kozaczki i naszyjnik jakiś, bo tutaj mamy gołetę, więc to myślę, że by było spoko.
To i to i może kozaczki jakieś. Tak, tak.
Zrobimy sobie teraz tutaj obliczenia, żeby zobaczyć, ile nam wychodzi. Ta torebeczka jest za, tak, za pięć dyszek, to mamy za pięć i ten topik chyba był za czterdzieści, tak.
pięćdziesiąt złotych. sześćdziesiąt pięć.
No dobra. Wielkie obliczenia matematyczne, mamy sto pięćdziesiąt pięć, czyli jeszcze sto czterdzieści pięć złotych mamy do wydania, więc na buty i dodatki.
sto czterdzieści pięć. O, sto pięćdziesiąt pięć. Idealnie na ten, no.
No ale buty może być ciężko.
Buty na pewno będą za ponad stówę, więc nie wiem.
Ja myślę, że buty może Ogólnie w H M jakieś znaleźć, bo tam jest bardzo a tu raczej były drogie.
Bo tam tak. Mamy tutaj trochę biżuterii na promocji.
To jest ładne, z krzyżykiem, takie i wiszące.
No, a nie ma czegoś takiego konkretniejszego? No dobra.
Bierzemy te trzy rzeczy. Zrobiłyśmy zakupki w Bershce, kupiłyśmy te trzy rzeczy i teraz lecimy do H M-u i mam nadzieję, że tam znajdziemy resztę.
Ja w ogóle myślę, że to, co już mamy, to jest mega w klimacie Lilusi.
Tak, tak, taki właśnie, ona bardzo lubi y, krótkie spódniczki, jakieś krótkie spodenki, gorseciki tak samo, więc mam nadzieję, że jej się spodoba, no ale musimy znaleźć resztę, bo nie mamy ani butów, ani biżuterii, więc dodatki, może jakieś okularki.
Tak. No ale dobrze, bo kupiłyśmy torebkę, górę i dół za mało.
Tak.
W sumie za sto pięćdziesiąt złotych.
No tak, za sto pięćdziesiąt złotych.
Chodźmy teraz do drugiej sieciówki, do H and M-ów. Let's go. Jesteśmy teraz w tym H and M-ie. Tutaj jesteśmy na trochę ala sekcji butowej. No te buty są ro-, ro-, porozrzucane po całym sklepie, no ale...
Zobaczmy, tak.
No dobra, nie, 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 nie.
<laughs> To też.
Ja bym poszła w jakiś, no obcas, no.
Ej, a te baletki? Może one by były spoko. trzydzieści siedem, to za duże na Lilę. Kurde, szału nie ma. Ogólnie buty są najbardziej problematyczne z całego outfitu. Naprawdę. Bo w Bershce były spoko, ale były no zdecydowanie poza naszym budżetem.
Powiem wam tak, sytuacja butowa jest kiepska.
No.
Pójdziemy na dół, bo mi się wydaje, że tam na pewno y, będzie biżuteria na promocji i zobaczymy, czy tam są jakieś buty, no jak nie, to ewentualnie będzie trzeba wrócić po jakieś zwykłe czarne kozaki do tej Bershki.
Ja tutaj te baletki w te cekiny, one nie były takie złe i myślę, że by w miarę pasowały, no ale no to nie jest to, co byśmy chciały, ale no jak coś to trzeba będzie iść na jakieś kompromisy, no bo nie będziemy miały wyboru.
No, ewen- no tak, no ewentualnie właśnie weźmiemy te baletki i dociągniemy biżuterią.
Tu mamy okularki, ja myślę, żeby te się Lilusi spodobały, te.
A nie te?
Ale te brązowe myślę, że będą pasować? Ja myślę, żeby jej te bardziej pasowały.
To jest właśnie, oddaje takie schoolgirl bardziej, takie podróba Miu Miu.
Ale te mi tak nie siedzą kolorystycznie, no zobacz na tych rzeczy.
To daje taki jakiś western vibe, jakiś jestem informatykiem vibe.
Ale ona mnie... <laughs> Ładnie.
A te, ej, teraz to wyglądam jak taka mamuśka, co idzie na event y, nowego zapachu perfum.
Yy, tak, taka co pracuje w agencji marketingowej i po pracy idzie na event. Ma sobie naszyjnik.
A za ile to jest?
No właśnie, zobaczymy, zobaczymy. Ale na pewno nie są jakieś drogie.
Uwaga. Z osiem dych. No, no, no nie, a X D.
Osiem... Kiedyś okulary w H M to kosztowały trzydzieści złotych, teraz osiem. No my chciałyśmy bardzo jakiś naszyjnik. Mamy tutaj taki, ale ten nie podoba mi się jakoś bardzo, jest za cztery dyszki.
No, bo moja skała kartę by chciała.
Moi drodzy, tutaj nastąpił reality check i ani okularki. Mamy sto czterdzieści pięć złotych na dodatki i buty. Nic, trzeba znaleźć te buty i po prostu zobaczymy, ile nam zostanie.
Jesteśmy załamane, więc robimy drugie podejście do sekcji butów.
Oh shit, here we go again.
Ej, ja może te.
<laughs> Dobra, zobaczmy, czy jest tu jakiś ma- mały rozmiar. trzydzieści sześć.
No, za ile?
sto dwadzieścia?
Te hali.
To nie jest warte. No to ja bym wtedy wzięła te po prostu. One są za cztery dychy. czterdzieści pięć.
Dobra, kochani, teraz sięgamy po naszą ostatnią deskę ratunku. Idziemy do trzeciego sklepu, do Stradivariusa, tak?
Tak, to jest sklep e, awaryjny, ponieważ no nie znalazłyśmy butów ani e, w Bershce, ani w H M-ie. No w H M-ie mamy, możemy wziąć te jedne baletki, ale one dość, że są za duże, to nie jest Jakiś nasz taki pierwszy wybór, więc może coś w tym Stratku znajdziemy lepszego.
No nie, nie, nie. Co tutaj?
Tak, tutaj. Uuu, a to jest ciekawe. Jakby nie, nie jest to mój pierwszy wybór, <laughs> jaki bym ten, ale budżet jest jaki jest.
Wygląda...
Okej, we are back at Bershka i słuchajcie, stwierdziłyśmy, że weźmiemy chyba te buty za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i zostaje nam wtedy czterdzieści pięć, tak? Mamy takie naszyjniki.
Takie nas znalazłyśmy, fajne.
Mhm.
To mi się podoba, że to jest takie długie.
Ładnie to wisi, tak.
Ale to mi się podoba, że to ma...
To mi się też podoba i to mi się podoba, te perły mi się nie podobają.
Ale w...
To chyba to.
Weźmy to, weźmy to, weźmy to.
Tak, weźmy to.
Miałyśmy się teraz wracać po te szpilki za stówę, tak?
Do Stradivariusa, tak.
Ale znalazłyśmy takie, no,
To by pasowało do tej stylizacji, ogólnie by to tak z baletkami, tak, wzięlibyśmy te baletki błyszczące, to w ogóle też pasuje do, do tej futrzanej torebki, żeby było takie cozy.
z tymi baletkami. Tak, tak. I to by dodało takiej więcej tekstury i warstw.
Tak, i czekaj, to to byśmy miały trzy, to jeszcze mamy tu trzydzieści złotych i możemy wziąć jakieś kolczyki wtedy.
Kolczyk. No, czas na szybkie kalkulacje. Dobra, wydałyśmy sto pięćdziesiąt pięć.
Tak, dobra. Zostaje nam jeszcze czterdzieści pięć złotych.
czterdzieści pięć złotych. No to weźmy.
To mamy za dwie dychy i ja myślę, tak, bardzo ładne pierścionki.
Patrzcie, jakie słodkie pierścionki.
No to jeszcze mamy dwadzieścia pięć złotych. Więc?
Ale zobacz, patrz to. Zobacz, za ile one są.
Tylko Lila ma i tak bardzo dużo kolczyków w uchu, więc kol- na kolczykach ja bym się aż tak nie skupiała.
No.
Hello Kitty do przypięcia do torebeczki. To będzie ten element, który zmiękczy serce Lili. Ona już nie będzie, nie będzie miała wyboru, będzie musiała wybrać.
Będzie musiała nas wybrać, tak.
Ja już myślę, że my mamy tutaj mocną przewagę w dodatkach, więc ja myślę, Lenka, że, że nie mają szans po prostu już z nami.
Wygramy, wygramy, no.
To już, już jest pozamiatane.
Mamy już wszystko, w ogóle pomyśl o tym, mamy ocieplacze, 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 no.
Zakładam, y, to są takie gieterki, ocieplacze, tak, tak, tak. Mamy naszyjniki, mamy pierścionki, torebkę, tak.
Naszyjniki, torebkę, Hello Kitty, no.
Ja ogólnie myślę, że właśnie y, Lila bardzo zwraca uwagę na te dodatki. Ona lubi dużo dodatków, więc ja myślę, że tymi dodatkami ją kupimy.
Tak.
Jedyne, nad czym, nad czym ubolewam, to nie mamy kurtki, ale naprawdę no nie było, nie było już opcji, żeby kupić kurtkę.
Ważne, żeby dobrze wyglądała.
Tak, a będzie wyglądać zajebiście, ja już to widzę.
Buddy w każdym mrozie przetrwa.
Tak, jak po prostu wiadomo, lepiej trochę zmarznąć, ale wyglądać zajebiście. Oczywiście nie słuchajcie tej rady, ubierajcie się ciepło, but, but you know, but you know.
Zbierajcie się ciepło po prostu, ale my.
<laughs> Tak. Dobra, wracamy po nie. Czekają na nas, tak?
Są, tak, trzydzieści siedem.
Jak coś, to napcha się po prostu Lilusi e, waty w palce i, i, i jakoś sobie poradzi.
Tak, no to się nie stanie. Ej, powiem ci, że trochę, że o wiele lepiej się czułam właśnie z tym challenge'em za stylówka do stówek. Kto jeszcze nie widział, niech obejrzy ten odcinek.
Tak, bardzo fajny odcinek, super się tam bawiłyśmy i było o wiele łatwiej, naprawdę o wiele łatwiej niż w sieciówkach, gdzie niby jest wszystko. Zapłacone, no i pięknie. I mamy wszystko. Nasz team skończył robotę, mamy całą stylizację. Jesteśmy chyba z siebie dumne, co? Dobrze sobie poradziłyśmy, także nie sądzę, nie sądzę, żeby im dobrze poszło.
Tak, no. Mi się wydaje, że one nas nie przebiją.
Po prostu ja myślę, że my już wygrałyśmy.
Dobra, teraz nasza kolej.
I Jezus, stresuję się trochę.
Cią. Ja też się stresuję, dziewczyny mówiły, że było mega ciężko. Nie jest łatwo też ubrać Lilusię, no bo Lilusia, tak jak wiemy, no jest tutaj stylish queen.
No właśnie. Ale my też.
Więc... Ale my też, właśnie, ale my też. No ale ona jednak to jest takie tutaj...
No nie, Lucia to jest O G, O G stylish girl w naszej ekipie, więc...
Um, tak, tak, tak. Od H M możemy zacząć, jak tu już jesteśmy, no.
No dobra. Dobra, czy my idziemy w jakiś konkretny styl tej stylówki?
No właśnie, no właśnie, w co byśmy chciały iść?
Jak myślisz?
W co byśmy chciały iść? Teraz jest dużo promocji w ogóle, więc yy, no jest bardzo sylwestrowo na pewno.
Mhm. Ja myślę, że możemy iść trochę w taki vibe, taki może trochę edgy.
Ja też o tym myślałam, no.
Tak, troszkę taki edgy, no i też trochę...
Trochę alternatywka taka, mhm.
Tak, troszkę alternatywny edgy i też taki trochę z pokazaniem ciałka. Ale może faktycznie zacznijmy od tej Bershki, bo ten H M, kurde, coś tutaj, coś nie oddaje.
No, wydaje mi się, że...
Czekaj, to jakaś taka koronka, ale no taka koronka mi do Lili nie za bardzo chyba pasuje. Nie, dobra, idziemy do Bershki chyba.
No.
Dobra, jesteśmy w Bershce.
Bardzo podobnie do tego, co ostatnio ten, w lumpie.
A, tak. Co ja kupiłam na lumpie, no tylko moje miało kieszonki, więc było trochę fajniejsze.
No. No.
Myślisz, że nam to by pasowało do tego fitu takiego alternative edgy?
Ja myślę, że spoko.
Może? No dobra.
Zobaczymy. Tak, znajdźmy sobie jakieś podstawy po prostu do tego, a później będziemy wybierać jakieś dodatki.
Tak, tak. To może być, dokładnie, to może być spoko, ale właśnie, zacznijmy od podstawy.
O, takie buciki.
O, o, no, to pasuje do naszego vibe'u.
trzydzieści sześć akurat na Lilusie. To może być ciekawe.
Ej, i na przykład do tego jakieś ym, podkolanówki może?
Tak. I spódniczka jakaś taka króciutka.
No, no.
No, to może fajnie siedzieć.
To jest tak, to jest chyba...
Dobra, dobrze kminimy.
Tak, dobrze.
Wielkie umysły myślą podobnie, pamiętajcie.
Yes.
I to jest trzydzieści dwa. Wejdzie.
Troszkę może być krótka, ale to jest właśnie w takim naszym stylu, takiej właśnie trochę alternative body.
No ale tak chodź.
Dobra, to, to, to bierzemy tą, no.
Weźmiemy to.
Jakąś taką bluzeczkę by się przydało. Ty, a coś takiego?
No i to takie by było troszeczkę, ale jak, jaki topik, albo jakiś stanik.
I coś tutaj, i coś tak, i coś tu jeszcze do tego. Ej!
No.
Co? Nawet, no spoko chyba, co?
Ej, to fajnie wygląda. I to jest też srebrne, ma tutaj takie srebrne niteczki.
Mi... No, nie, no to wygląda spoko. Tylko coś właśnie pod spód.
Ale ja jestem skupiona.
No.
Czuję jak na shopping queen.
Ej, dobra, na razie, na razie, na razie bierzemy tą świecącą i weźmiemy też tą koronkową i teraz będziemy kminić co dalej.
No. Ej, bo musimy pamiętać o hajsie, bo mamy trzysta budżetu, a ja w ogóle o tym nie myślę.
A, a no,
Dobra, to dwieście. Buty dwieście. Więc byśmy musiały za stówkę znaleźć coś.
może być ciężko.
Aha.
sześćdziesiąt pięć to kosztuje?
A ta też sześćdziesiąt pięć. Ja jestem ogólnie bardziej za tym.
Za tą chyba.
No.
No.
Ta spódniczka sześćdziesiąt pięć też.
Kurde, może będziemy musiały buty wymienić na tańsze.
Ale mi się to spodobało, bo to jest idealnie do tego siedziało.
No mi też się podobają te. No. Siedziałyby dobrze. No, znalazłyśmy takie, pokaż Werka.
Dobra, Julcia znalazła, znalazła tutaj zamiennik tych, a to jest w ogóle trzydzieści siedem.
No ale właśnie chyba nie ma mniejszych niestety.
osiemdziesiąt złotych ma te dwieście, więc jest różnica.
Jest różnica, no.
Yy, I chyba będziemy musiały zrobić podmiankę, no. A szkoda, bo to są naprawdę fajne.
No te są super, one by się podobały też Lili, bo one są takie właśnie Bratz.
Piękne, tak. Tak.
Ale no niestety chyba nas na to nie stać. Jeszcze musimy jakąś biżuterię wziąć, może jakąś torebkę, więc no już się nie zmieścimy.
No, dodatki, no właśnie. No właśnie. Na razie mamy to.
Sexy spódniczkę i taką fajną, prześwitującą koszulę.
Mhm. A i tutaj jakiś paseczek by fajnie wyglądał też.
Tak, paseczek i coś właśnie tutaj, jakiś staniczek, jakiś neonowy, no kurde, gdybyśmy znalazły ten neon, To by było super.
No, nowego. I podkolanówki jakieś fajne.
I podkolanówki, no.
Białe? Czy, czy szare?
Uuu.
A może szare?
Szare byłyby fajne. To by było chyba na tyle e, w Bershce, ale mamy już solidną podstawę, więc...
No.
E,
Tak, myślę, myślę, że w kolejnym znajdziemy jakieś dodatki. No najważniejsze właśnie te topiki jakieś kolorowe teraz znaleźć.
tak. Ale zobaczmy jeszcze tutaj...
Albo jakiś stanik.
No stanik, o, stanik, no.
No, jakbyśmy jakiś stanik znalazły.
Ale zobaczmy jeszcze tutaj dodatki.
A czekaj, bo tam są jeszcze chyba jakieś, yy, jakieś takie dodatki, ale tam będzie jakaś lilośka.
Dobra, sprawdzamy.
Dobra, rękawiczki takie w stylu Lilusi, Shanany.
Ej. Tak, <laughs> przynajmniej to pasuje do...
E, więc to może być spoko. I jest za cztery dyszki.
Ej, a pasek? Ten jest fajny, no. Mi się ten podoba też.
No.
No i ten właśnie pasek byłby mniej więcej tutaj. No.
Ale jeszcze mi się, jeszcze mi się y, ten, przydałyby te podkolanówki.
Podkolanówki i jakiś stanik kolorowy.
Koniecznie. I stanik kolorowy. No ale musimy obliczyć ile hajsu.
Tylko tak, obliczamy hajs i też jest trochę za czarno. Jest to miała być alternatyweczka troszeczkę, ale jest za czarno.
No.
Dobra, liczymy, liczymy hajs. siedemdziesiąt dziewięć za buty.
Tak, dziewięć. Pasek mamy za czterdzieści dziewięć.
czterdzieści dziewięć, dobra.
Spódniczka sześćdziesiąt pięć, bluzka sześćdziesiąt pięć, rękawiczki cztery dychy.
Mhm. No, słuchajcie, <laughs> nie jest najlepiej, nie jest najlepiej. Słuchaj, no z czegoś trzeba zrezygnować albo coś wymienić na tańszą.
Kurde. Albo po prostu byśmy wymieniły tą bluzkę na coś po prostu kolorowego.
A może poszukajmy jeszcze tańszych butów.
No ja ogólnie tą podstawę bym zabrała, te rękawiczki też na pewno.
Tak. A pasek, a pasek i zobaczymy.
To i to. A pasek zobaczymy. To ja bym zostawiła tu buty i pasek.
Tutaj bierzemy koszulę, rękawiczki i spódnicę.
Tak.
A co dalej, to się okaże.
Idziemy do Stradivariusa. Zostało nam ile? sto trzydzieści?
A czekaj, policzę dokładnie.
Coś? Coś takiego, bo wydałyśmy sto siedemdziesiąt złotych.
Policzę dokładnie. sto siedemdziesiąt dwa wydałyśmy dokładnie. No ten jest spoko, on by mógł pasować do tej spódnicy.
No.
To gdzie jest tego plana?
Tak.
trzydzieści złotych.
Trzy dychy. Właśnie, poszukajmy butów. Może będą tutaj jakieś...
No, ten pasek bierzemy.
Tak.
On będzie pasował do naszej stylowej takiej edgy trochę.
Mhm. Mhm. Tutaj coś takiego.
Średnio. Średniawka, średniawka.
Średnio, średnio tutaj. Ten pasek bierzemy.
Tak, pasek bierzemy, ale H M to jest chyba nasza ostatnia deska ratunku, bo naprawdę nie ma tu nic w Stradivariusie do naszej stylówki.
Deska ratunku! Mhm. Liczymy, upewniamy się, czy z naszym budżetem jest wszystko G.
E, tak, upewniamy się. I teraz plus dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt.
No.
dwieście cztery, czyli mamy jeszcze sporo, prawie stówkę.
O.
Topik.
Topik i buty.
I podkolanówki, jak nam się uda.
I podkolanówki, jak się uda, no.
Czy tam te getry takie, co nie?
No. No dobra, lecimy dalej. Ja już jestem zadowolona z naszej stylówki ogólnie, no ale, ale chciałabym tak dopieścić tą stylówkę, właśnie o to chodzi.
Ja też.
Dobra, jesteśmy na sekcji y, strojów kąpielowych, na przecenie akurat, więc może tutaj coś się uda znaleźć.
Bo jedynie tutaj są jakieś kolorki.
No.
No niestety bielizna y, nie jest kolorowa w H M-ie.
A i tutaj są jeszcze takie skiety, takie jeszcze błyszczące.
Jedyna neonowa rzecz to jest Coś takiego.
Ej, fajnie to wygląda.
No ciekawie to wygląda, co? czterdzieści.
czterdzieści złotych, okej.
Fajnie?
Fajnie im to wygląda.
Tak crazy trochę, nie?
No.
Że nie jest taki...
No ale to chodzi, no.
Ym, taki basic ten outfit chyba jak jest tak troszkę taki kolor, nie?
No. No właśnie.
Bo te szare myślę, że będą git, nie?
No.
Do tego piętnaście złotych, szesnaście złotych.
A ile one? O kurde, no to bierzemy.
Więc je możemy wziąć.
Bo nie znajdziemy taniej. Wróciłyśmy z powrotem tutaj.
Na bieliznę wróciłyśmy, bo słuchajcie, musiałyśmy odłożyć te getry, bo niestety, no, kasa nam się kończy. Wzięłyśmy takie buty, bo tylko na takie nas stać. <laughs> Tak, no to jest emu, to myślę, że będzie pasowało do tej stylizacji. Emu często pasują do wszystkiego. Więc myślę, że...
Tak, tak, tak. Myślę, że do tej stylówki spoko. Tylko że teraz fajnie by było chociaż jakieś rajstopki może znaleźć.
Słuchajcie, no ze stanikiem i z butami zostaje nam dwanaście złotych.
No, a te kabaretki mamy za dwadzieścia, dwadzieścia jeden złotych, więc zostaje nam opcja tylko takich o zwykłych za jedenaście złotych.
A może zamiast rajstop całych poszukamy takich tanich yy, superkalówki?
A to nie są rajstopy. Tak, to lepiej.
A, lepiej.
No.
No dobra, no to bierzemy.
Jesteśmy już wszystkie w furze i zaraz ruszamy do Lili. Zobaczymy, czy odgadnie, która stylizacja jest czyja, no i oczywiście kogo wybierze.
No właśnie, i która stylizacja wygra? My nieskromnie mówiąc uważamy, że, że nasza, że nasza, bo naprawdę jest
Myślimy, że nasza, no.
No nie wiem.
przekminiona. Nie wzięłyśmy butów, które nam się bardzo podobają.
Tak.
Weźcie!
Marzyć można oczywiście, ale y, będzie reality check.
Excuse me?
Po prostu nasza stylizacja jest
No, będziecie miały
Zobaczymy.
zajebista.
Zobaczymy.
reality check.
Dziewczyny właśnie do mnie przyjechały. Zaraz mi rozstawią stylówki. Ja nie mam pojęcia, która jest kogo. No i zobaczymy, zobaczymy jak ocenimy, kto wygra.
Berszka Final Boss.
Tak, oczywiście, oczywiście.
No, bo Beszka to jest w sumie taka najfajniejsza z sieciówek, moim zdaniem też.
No z sieciówek tak, najfajniejsze rzeczy tam są.
A powiedzieć ci już, yy, na jakie, na jakie, na, na jakie
Grupy?
No.
zespoły się podzieliłyśmy?
To z, albo zgadnij, kto z kim jest.
No, no, no. Jezus, nie wiem.
Wszystko każemy jej zgadywać dzisiaj.
Co ja mam zgadywać? Co mam wiedzieć?
Lila, no
No.
Nie no, dobra.
My razem?
Dobra, nie, my jesteśmy razem z Julcią.
Tak.
Okej.
A ja z Nati.
A ja mam ręką, tak.
Okej, dobra, dobra, czyli takie drużyny. No dobra, dobra. Dobra, wchodzę.
Okej, no.
Okej. No dobra, czyja to stylowa?
Jak myślisz?
No.
Myślę, że to jest e, Natalki i Lenki.
A czemu tak myślisz?
Bo e, futerko, Hello Kitty, obcisła tutaj wszystko, gorsecik, no na pewno.
No dobra, dobra, to my, to my.
Butki! No co do butów, nie był to nasz pierwszy ani drugi wybór.
Było bardzo ciężko.
Tak, właśnie buty jak zobaczyłam, to też hmm.
No, to był raczej tutaj bardziej pokierowany budżetem. Stwierdziłyśmy, że no.
Tak.
zdecydujemy się na tańsze buty, które mniej nam się podobają, niż na droższe, które też nie były jakieś fajne, a jednak miałyśmy wtedy więcej pieniędzy na dodatki.
No.
Oczywiście
I mamy tutaj pierścionki, naszyjnik, jest Hello Kitty, przy tym ta Hello Kitty musiała być.
I tutaj wszystko pokażę. Jest Hello Kitty.
Jak ja zobaczyłam to Hello Kitty, to stwierdziłam, nie, no to musi.
No i zobacz, jak słodko wygląda ta torebka.
No.
Naprawdę uroczo, no i gorsecik, żeby tutaj podkreślić figurę, no i spódniczka też mega cute. No jeszcze zakładam.
Nie, ogólnie taka baza tej stylówki mi się podoba. Myślę, że to jest, to jest
Nie no tak, baza jest
No ale właśnie jest to taki vibe y, twój właśnie z tym paru lat, co nie?
fajne, tylko...
Że y, no ale właśnie jak już zgadłaś, y, że to jest dziewczę stylizacja, to powiemy, że nasza spódnica jest, y, jest taka sama, więc to jest w ogóle crazy, że my wzięłyśmy taką samą spódnicę, nie?
Tak. Jest taka sama. Nie. Tak. Wielkie umysły myślą podobnie tutaj.
No tak, tak.
Dokładnie.
Skopiowały po prostu.
Oceniam ją na trzy. No, ale ja muszę być szczera tutaj. Excuse me. W sensie,
Mamy jeszcze szansę.
Mamy szansę, no.
ma, macie szansę, w sensie baza jest spoko, ale no za krótko jest, tak te buty mi się nie podobają. Ten gorsecik jest trochę też taki...
Ej, ale słuchaj, nie, nie, rozmiary były albo X S, albo L, no to po prostu.
Nie, nie, no tak, ale tutaj czuję, że ledwo się mieszczę tutaj w niego.
Ale tutaj wygląda mega sexy, normalnie,
No.
No, tak, tak.
nie.
Torebka i Hello Kitty super. Wymieniłabym buty, wymieniłabym top i byłoby, i coś bym wymieniła tutaj te dwie
No.
Okej.
rzeczy i byłoby okej.
Mhm.
Więc no, trzy. Dwa odjęte punkty za dwie rzeczy.
Uuu.
Okej.
Okej. My chciałyśmy tutaj z taką alternatywkę z siebie zrobić.
Tak, chciałyśmy taką delikatną
Okej.
Tak.
alternatywkę gotkę, ale kolor pop tutaj musiał się...
Dlatego ja po tym ja wiedziałam, że to ty.
Tak. No.
No ja też tak powiedziałam właśnie, że tutaj już tak.
Tak, że dałam zielony, no i kto to mógł być?
Tak.
No ale właśnie, właśnie, bo Lenka też lubi ten kolor.
Ale jeszcze mogła być Lenka, bo Lenka też bardzo lubi ten kolor, więc właśnie takie, że...
No, ale wiedziałam, że to ty.
No.
Bo to jest takie bardziej w twoim stylu.
Tak, no.
Mi się zdecydowanie bardziej podoba nasza stylizacja.
Tak, buty.
Nie, ja buty, buty zakładam.
No i te rękawiczki, jak zobaczyłyśmy.
Rękawiczki są fajne,
Slay.
No rękawiczki
no.
Tak, no buty, buty miały być zdecydowanie, zdecydowanie inne buty miały
właśnie są mega fajne.
Tak.
być, ale no niestety już nie było nas stać.
Chciałyśmy kabaretki, ale były siedem złotych za drogie i po prostu...
Kabaretki?
Tak, by fajnie tutaj wyglądały kabaretki.
Ej, to dobrze.
Buty miały tutaj też być e, troszeczkę lepsze, ale już nam w budżecie nie, no niestety nie starczyło, więc...
Brałyśmy zajebiste, ale były za dwie stówy.
To była dobra sytuacja u nas.
No.
Tak.
No.
Nie, no te buty są fatalne.
Tak, tak.
No, nie wiem, czy bym założyła takie buty. Myślę, że tutaj odjęty punkt za ten.
No dobra, ale, ale tu, ale tu, tu.
Ale to tak, tutaj jest fajnie, no.
Nie, tutaj jest fajnie, tu jest fajnie, więc myślę, że wam bym dała cztery.
Yes!
No, odjęty jeden punkt za buty, bo tutaj reszta fajnie, fajnie to siedzi. No, to mi się podoba, że jest takie prześwitujące, tutaj ten zielony.
Mhm. No ładna jest ta bluzeczka, no.
Dobrze, że pomyślałyście o tym, a nie, że tylko to nadałyście.
Mhm. Aha. No właśnie, to szukałyśmy tego naprawdę długo.
I że mój stanik, co nie? Podoba mi się też e, ten paseczek. Tu, rękawiczki.
Ale co wam powiem ogólnie szczerze, że mi się te stylówki z naszego y, wcześniejszego odcinka z lumpów dużo bardziej podobają niż te ze
No.
Ej, to prawda.
stówek za trzysta złotych, a tam było do stówy, więc to jest w ogóle
No, fajniejsze są.
No, no.
crazy.
Więc słuchajcie, no lepiej po lumpach chodzić.
Tak.
I wy oczywiście też napiszcie, która stylówka wam bardziej siedzi.
Czy jednak pierwsza, czy druga? Czy bardziej alternatywna, czy bardziej słodka?
Ale śmieszne,
Balerina czy alternatywka?
śmieszne, śmieszne, że obydwie miały tą samą spódnicę.
To samo spódnica.
Ej, tak, i te stylówki są całkowicie inne, ale z tą samą e,
No tak, ale inaczej
Tak, tak.
spódnicą.
stylizowane, no.
No.
Zagłosujcie teraz w komentarzu, kogo mamy wystylizować następnego.
No i co? Oczywiście widzimy się w kolejnym filmie co tydzień w niedzielę. Pa!
Give it.
Give it. Give it. Give, give. Give it to me.